Ej, przecież ten film dostanie takie kurwa te demonetyzację pojebaną.
Tak, no.
Kurwa, jebny, kurwa.
Menelu.
Jesus Christo. Ty jesteś do dupy. Kurwa.
Wylisz mi jajem.
Kurwa, jajo.
Twojego starego.
Kurwa, kurwa, kurwa. Ja bakujami talerzy.
Tam czarny jest dupa.
Zajebał. Kurwa.
Co ty?
Spierdalaj, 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 spierdalaj.
Człowieku. Pamiętaj, że on bije się.
Twój chuj to teraz nudle.
Ty, może, może i wali konia.
Kurwa, czuję się jak szmata. Kurwa, kurwa, w tym kurwa.
Pusi, pusia to na Rusi, tak.
Zamknij pizdę. O kurwa, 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 kurwa.
No chodź. Chodź do mnie. <laughs> Chodź na... Nie rycz, mała, nie rycz. Kidę.
Chuja, kurwo jebana. Kurwa, drugiego Jezusa nie wziął, kurwa, jaki mam...
Brat, brat mam jest pięćdziesiąt.
Kurwa, light, kurwa, coś dla mnie idealnie.
To H I V.
Osoby ci się pojebały, ja nie twoja mama. Kurwa, kurwa. Zamknij pizdę. A, a.
Gorszy, gorszy. Ebola jest twoja.
Chyba cię.
Disa. Taki przeciwnik jest, <laughs> ja, to Jezus Chrystus.
Ślepą pizdą twojej mamy mogę. O kurwa, o kurwa, o kurwa, o kurwa.
To co? Nawet twoja grzybica.
Macie mi grzybicę chuja, nie? Trzeba być takim przegrywem. Kurwo jebana. Kupił kochającego tatę.
Tak.
Dostał palę kurwę. A, napierdalaj leszcza młotkiem. Kiem o. Ty, bo on nie goni nigdy.
O, a ja go nie...
A, no, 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 pierdolej. Chuja nie O, odezwał się ten, co w kolegą chuja niesie.
Chuja co...
Raz w dupę to nie pedo. Kurwa, co ja pierdolę.
Ja, ja się nie wiem, w jaki...
Idę się zajebać. Dobra, zamknij pizdę. Ja pierdolę, wy jesteście jeszcze bardziej rozjebani niż byliście.